W studiu Radia Zielona Góra przedstawiciele SKM-u Zastalu Zielona Góra, wiceprezes klubu Arkadiusz Simiński, witam.
Dzień dobry, witam Państwa.
Oraz dyrektor sportowy Artur Cielma, witam również.
Witam serdecznie.
Spotykamy się z okazji jubileuszu 25-lecia waszego klubu, także mamy z tej okazji niespodziankę. Więcej na ten temat już za kilka chwil. Panowie, 25 lat minęło. Jak należy podsumować tę ćwierć wieku działalności klubu? Jaki to był czas?
Jak mówi klasyk, 25 lat minęło, jak jeden dzień. Był to fajny czas, dobry czas, bardzo dobry czas. Wiadomo, że życie przeplata się sukcesami i porażkami, chwilami słabości, trudności i wesołości, ale myślę, że tą dyscyplinę, którą reprezentujemy i to grono ludzi, które się tutaj przewinęło przez 25 lat, którzy nadal pracują, niektórzy są z nami od samego początku, a to może potem, no to dobre, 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 dobre chwile, bym powiedział.
Tak jest, no ja ze swojej strony mogę powiedzieć, nie jestem od początku, nie jestem tutaj od 99 roku, ale przez te chyba już 13 lat, kiedy jestem trenerem w SKM Zastal, no uważam, że tak jak tutaj Arek powiedział, no jak to w sporcie, i dużo zwycięstw, i dużo porażek, ale najważniejsze, że młodzież się rozwija, że Zielona Góra jest miejscem, gdzie ta koszykówka jest bardzo popularna, coraz więcej dzieci chce tą koszykówkę uprawiać, także na pewno nasze takie małe święto, no i cieszymy się też z takich możliwości, takiego konkursu i współpracy.
Jakbyście się panowie mieli chwalić, to czym szczególnie takie najważniejsze dotychczasowe osiągnięcie bądź osiągnięcie SKM-u Zastalu to?
To sport oddam w ręce dyrektora sportowego. Artur, parkiet twój.
Tak jest, tutaj mamy notatki, żeby się wesprzeć, ale wiadomo, no, najważniejsze to tak naprawdę, żeby ci chłopcy później mogli grać na najwyższym poziomie w koszykówkę. Natomiast zanim do tego przejdę, to warto podkreślić, że w przeciągu tych 25 lat nasze drużyny 28 razy uczestniczyły w finałach Mistrzostw Polski, co oznacza, że były w tej najlepszej ósemce w rywalizacji. Jeśli chodzi o tą strefę medalową, to ten najcenniejszy krusiec złoty wygraliśmy raz, 3 srebrne medale i 4 brązowe. Wiele razy troszkę może szczęścia zabrakło, czy być może umiejętności jakiejś jakości, ale byliśmy, tak jak mówiłem, w tych finałach. Tak jak tu rozmawialiśmy wcześniej, no niewątpliwie najbardziej popularnym i no najlepszym wychowankiem jest zdecydowanie Filip Matczak. Dzisiaj tak jest właśnie, ambasadorem jak najbardziej.
Takim ambasadorem, tak można powiedzieć, klubu.
Olimpijczyk.
I olimpijczyk. No, dużo by można mówić na pewno, ale właśnie jak najbardziej trzeba podkreślać właśnie Filipa postać.
Tak.
Co warto zaznaczyć, że są jeszcze zawodnicy w Ekstraklasie, którzy są wychowankami. Jest tu Wiktor Rajewicz w MKS Dąbrowa Górnicza i Nikodem Klocek w drużynie Czarnych Słupsk. Tutaj też wypisałem sobie, jeśli można, w pierwszej lidze mamy oczywiście zawodników. W Poznaniu mamy Kaspra Mąkowskiego, Rafała Szpakowskiego. W Polonii Warszawa jest to Ilian Węgrowski. W mieście Szkła Krosno Janek Góreńczyk i Radek Trubacz. W Żaku Koszalin Kuba Kunc. W Politechnice Opolskiej jest Miłosz Góreńczyk i był do niedawna Konrad Szymański, który jakby tą karierę na razie przerwał. I w Śląsku Wrocław Tobiasz Dydak. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie pominąłem. No i oczywiście gro zawodników w drugiej lidze, łącznie z naszą drużyną, także tutaj ja wypisałem sobie, jest Tomek Cieślak w Kangu Gorzów, Marcin Wróbel, bardzo znakomity gracz Sokół Międzychód, który jeszcze przed chwilą rywalizował w pierwszej lidze, Rafał Matyga, który gra w SMS-ie, no i ponad około 20 zawodników zgłoszonych jest w ramach naszego klubu. Także na tym poziomie centralnym rywalizuje sporo zawodników. Można wspomnieć jeszcze, że jest trzecia liga, gdzie mamy 30 zawodników zgłoszonych. Jakby to jest taki stan obecny w tym sezonie. Tak podsumowując o taką ekspozycję naszych zawodników.
No właśnie, w drugiej lidze zespół i w trzeciej lidze to mówimy o rozgrywkach seniorów, a w sumie ile grup młodzieżowych aktualnie prowadzicie? Ilu zawodników, ile zawodniczek aktualnie w SKM-ie trenuje?
To a propos zawodników i zawodniczek, tutaj też ciekawostka. Tu dziękuję za skrupulatność naszej kochanej Iwonie Wojciechowskiej. Dotarliśmy do danych historycznych od 2001 roku, jak udało nam się to policzyć. Przez nasz klub przewinęło się zawodniczek i zawodników, obecnie trenuje 4732 osoby. Także prawie 5000 na populację moglibyśmy małe miasto zbudować. Także no, to cieszy, to co też mówił Artur o sukcesach. Tak naprawdę powiem panu redaktorowi, państwu, że tym głównym sukcesem naszym jest to, że dajemy tej młodzieży radość i to wychowanie poprzez sport. Może termin oklepany, ale to, że te dzieci, młodzież potem wchodzi w dorosłe życie, wynosząc pewne wartości w służbę zawodnictwa, ma możliwość poznania kolegów, podróżowania. To chyba jest taki też główny cel nasz, przede wszystkim i statutowy. Oprócz tego, że wychowujemy dobrych graczy, tak, i chcielibyśmy ich potem oglądać na parkietach pierwszej ligi, ekstraklasy. Każdy marzy o naszych wychowankach w naszym obecnym Zastalu, Orlen Zastalu. Tu też pozdrawiamy większego brata, z którym jest dobra współpraca od wielu, wielu lat. Także no, żyjemy tym i to są to, co nas napędza. Także, a co do sportu i liczb, to w chwili obecnej w sezonie 2024-2005 mamy 19 grup rozgrywkowych. W sumie trenuje u nas na różnym poziomie wiekowym, w różnych rozgrywkach gra 291 adeptów koszykówki, bym to nazwał, koszykarek i koszykarzy.
To a propos tego jubileuszu 25-lecia, w jaki sposób Będziecie celebrować, świętować? Co się będzie właśnie w związku z tym jubileuszem w najbliższym czasie działo?
Mamy dwa takie duże projekty. Pierwszym z nich jest konkurs.
O konkursie za chwilę.
Za chwilę. Drugim z nich jest event, ale na razie nie chciałbym zdradzać rąbka tajemnicy. Pracujemy jeszcze nad tym, dopinamy ostatnie szczegóły i myślimy, że też bardzo fajna rzecz dla społeczności koszykarskiej, naszych obecnych zawodników, ich rodziców i rodzin i byłych także, ale tu jeszcze prosimy o chwilę cierpliwości, żeby ten jakby smaczek dodać tematowi i atmosferę podgrzać, ale to o tym niebawem, za czas jakiś.
To proszę jeszcze powiedzieć, jakie są plany, cele na najbliższe lata, na najbliższą przyszłość.
O sporcie Artur.
Tak jest, no oczywiście, że cele są ambitne, dużo o tym rozmawiamy, wprowadzamy nowe pomysły, nowe innowacje, chcemy dążyć do najlepszych, taka jest prawda, tak? Pod względem zarówno tutaj wymieniałem, czy wyników drużynowych, ale przede wszystkim, żeby tych zawodników na najwyższym poziomie było jak najwięcej, ale właśnie też ten aspekt wychowawczy jest niezwykle ważny. Cały czas pamiętajmy, że koszykówka jest nauczycielem życia i nie każdy na końcu gra w koszykówkę, ale może dzięki temu się fajnie wychować. Także szukamy coraz to nowych rozwiązań, żeby być cały czas dążyć i być wśród najlepszych.
My jako Radio Zielona Góra włączamy się w wasz jubileusz ze swoim jubileuszem 30-lecia radia. Z tej okazji będzie specjalny konkurs. Jego szczegóły i zasady podamy niebawem. Panie Arkadiuszu, to SKM Zastal jest pomysłodawcą tego konkursu, zatem skąd taki pomysł?
Pomysł zrodził się tak naprawdę z potrzeby chwili i taka iskra to spowodowała, żeby w sposób taki doniosły, atrakcyjny celebrować nasze to święto. Tak naprawdę 25. sezon SKM Zastal, było 25-lecie faktyczne miało miejsce w 2024 roku. Klub powstał w stowarzyszeniu w 1999 roku. Co z ciekawostki, nazwę samą wymyślił nasz obecny trener, jeden z założycieli, pan Bogusław Nowrowicz. Oprócz naszego najbardziej doświadczonego i utytułowanego trenera od początku są z nami w stowarzyszeniu pani Iwona Wojciechowska, kierownik administracji klubu, pani Kasia Rudnicka, nasza skrupulatna i przesympatyczna główna księgowa. Tak jak mówił Artur, nie wszyscy są od początku w ramach struktur z naszego klubu. Ja tutaj też z kolegami Sergiuszem i Robertem jako zarząd dołączyliśmy, że będzie chyba 14 lat temu. No powiem tak, to stowarzyszenie to jest grupa fajnych ludzi nakręconych na sport. No i taki cel nam przyświeca.
To chyba tak, na tą chwilę. Mówi pan o konkursie, coś więcej?
Tak, a na co właśnie mogą liczyć zwycięzcy tego konkursu?
No, myślimy, że w historii i naszego klubu, i w historii konkursów sportowych na antenie Radia Zielona Góra, też nasz wieloletni partner, to dziękujemy redakcji, zarządowi. Wymyśliliśmy sobie taką formułę, że nasz 25. sezon, to też był skąd się wziął pomysł, zbiega się z tym, że w Polsce w tym roku są organizowane finały Eurobasketu, który będzie miał miejsce w Katowicach, w katowickim Spodku. I dla zwycięzcy z konkursu z osobą towarzyszącą, przy pomocy naszych sponsorów i dzięki im dobroczynności, przychylności ufundowaliśmy, mam nadzieję, super nagrodę. Będzie to niezapomniany weekend w Katowicach na Eurobaskecie. Trzydniowy pobyt w pięciogwiazdkowym hotelu, razem z dojazdem i z atrakcjami podczas meczów pod auspicjami PZ Kosza. Tu chciałbym bardzo podziękować kilku firmom i osobom, które pozwoliły nam na ufundowanie tak atrakcyjnych nagród. To jest po pierwsze firma PROS i pan Aleksander Grzelewski, który pomógł nam i ufundował pobyt w pięciogwiazdkowym hotelu razem z atrakcjami. Wszystkiego nie będziemy zdradzać, żeby też trochę tych tajemnicy i tego smaczku było.
Oczywiście.
Ogromne podziękowania dla firmy JPJ Auto, właściciela Toyota Zielona Góra, dla pana prezesa Jarosława Paradzińskiego i ogromne podziękowania dla dyrektora pana Jarka Śliwy, który też bardzo zaangażowany jest w tą współpracę i nam dobrze pomaga. Oraz PZ Koszowi, który jest organizatorem Eurobasketu i tutaj wymienię z imienia nazwiska dwie osoby, pan Witold Roman, dyrektor biura, oraz pani Joanna Kuziora, dyrektor do spraw PR i komunikacji. Jak tylko się dowiedzieli o naszym pomyśle, podchwycili natychmiast, także no będzie to, uważam, niezapomniany wyjazd dla dwóch osób samochodem z pełnym bakiem i pełna atrakcji. Także no, jest o co grać, myślę.
A szczegóły i zasady tego konkursu już niebawem na antenie Radia Zielona Góra, na stronie rzg.pl, także na naszych facebookowych profilach RZG. Gośćmi Radia Zielona Góra byli przedstawiciele SKM-u Zastalu Zielona Góra, wiceprezes klubu Arkadiusz Simiński, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I dyrektor sportowy Artur Cielma, dziękuję również.
Dziękuję i zapraszamy do udziału w konkursie.
Zapraszamy. Za uwagę dziękuję Jakub Lesiński.